Siema, ja jestem Wojtek i w dzisiejszym filmie powiem wam tylko, że dropnąłem Jackie i nie usunę tego konta, bo mam dwie nowe postacie. I to jest Jackie i Ems. Sorry, że tak długo nie było odcinka, ale no miałem tego. No po prostu nie mogłem nagrywać przez problemy z internetem. Przez 4 dni miałem problemy z internetem, bo ani w Fortnite'a, ani w Brawl Stars nie mogłem grać. Także i zapomniałem o danych komórkowych, także <laughs> o internecie w ogóle z telefonu. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. O, i jeszcze już chciałem się pożegnać, a tu zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Oczywiście, jak wam się ten filmik spodoba, zostawmy tutaj jedną łapkę w górę. Będę się bardzo cieszył. I 6 wyświetleń. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!